Głos Concetty Gangi, znanej pod pseudonimem Farida, w latach 70. był uznawany za jeden z najpiękniejszych w całych Włoszech. Piosenkarka współpracowała z najbardziej znanymi nazwiskami, m.in. Renato Zero i Franco Battiato. W 1970 roku wystąpiła na festiwalu Cantigiro, dzięki któremu zyskała sławę również w Polsce. Na miejscu usłyszał ją Czesław Niemen, który zaprosił Włoszkę na festiwal w Sopocie. Gangi zachwyciła widownię i otrzymała nagrodę dziennikarzy. Znajomość z Czesławem Niemenem nie ograniczyła się tylko do spraw zawodowych. Mimo że oboje artystów miało już swoje rodziny, wywiązał się między nimi romans. Ich związek budził wiele kontrowersji zarówno w Polsce, jak i we Włoszech. Zakochani zdawali się nie przejmować opinią publiczną i, kiedy tylko mogli, spotykali się ze sobą. Dużo czasu spędzali w mieszkaniu Czesława Niemena. Doszło nawet do tego, że podczas wspólnego wyjazdu do Zakopanego wzięli symboliczny ślub, który miał na zawsze związać ich ze sobą i pokazać ich głębokie uczucie. Czułam, jak pomiędzy mną i Czesławem Niemenem, który wówczas również się tam pojawił, rodzi się trudne do wyjaśnienia, niespotykane porozumienie dusz. Zaskakujące, tym bardziej, że przecież wcześniej kompletnie się nie znaliśmy. Pamiętam tylko, że tak bardzo wystraszyłam się tego, co wtedy się we mnie rodziło, że świadomie i wbrew sobie zaczęłam po prostu go unikać, powiedziała w rozmowie z 2019 roku ze Sławkiem Orłotem na blogu Muzyczna Podróż. Niedługo później romans dobiegł końca. Kiedy ojciec Faridy zachorował, ta złożyła obietnicę Bogu, że wróci do Włoch, jeśli sprawi, że tata wyzdrowieje. I faktycznie to zrobiła, kiedy jej ojciec wrócił do pełni sił. Resztę życia spędziła u boku męża, z którym doczekała się dwójki dzieci, jednak nie zapomniała o dawnej miłości. W 2020 roku po koncercie w hołdzie Czesławowi Niemenowi, który odbył w Gdańsku, powiedziała, że polski artysta był największą miłością jej życia oraz że wciąż nosi go w swoim sercu. Rok później znów przybyła do Polski i odwiedziła jego grób. W 2022 roku z kolei została odznaczona Krzyżem Kawalerskim Orderu Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej za wybitne osiągnięcia w pracy artystycznej oraz za rozwijanie polsko-włoskiej współpracy kulturalnej.